Take care of yourself. Take care of yourself.
Witam. Dziś chciałabym zacząć od początku. Nie mogę już na to patrzeć. Na naszym rynku mamy henny bezbarwne, henny blond, jasny blond, ciemny blond, złoty blond, popielate brązy, jasne brązy, ciemne brązy, złote brązy, gorzkie czekolady, mamy popielate, jakieś dziwne odcienie. I to wszystko na każdym jednym pudełku jest nazwane henną. Moi drodzy, henna brązowa nie istnieje. Naprawdę nie istnieje, po prostu jej nie ma. Henna nie barwi na te kolory. Nie ma takiej opcji, żeby z czystej henny uzyskać takie kolory. I nie istnieje też henna bezbarwna. Henna nie jest bezbarwna. Henna ma bardzo mocny barwnik i nie da rady z niej zrobić odżywki henny bezbarwnej, pogrubiającej włosy bez zmiany koloru. Nie da rady. To nie jest henna. Jak pogrubić włosy bez zmiany koloru? Nie da rady. Naprawdę nie da rady. To barwnik pogrubia włosy, pogrubić włosów bez koloru praktycznie nie da rady. Jeśli naprawdę bardzo chcemy, to jest to bardzo skomplikowany proces, który należy ogarniać i należy rozumieć, w jaki sposób kolory z ziół współpracują z naszym naturalnym kolorem włosów. W każdym innym wypadku henna bezbarwna nie istnieje, tak jak nie istnieje henna brązowa, henna blond, henna jasny blond, ciemny blond, słoneczny blond i te wszystkie henny we wszystkich kolorach świata. Henna ma jeden kolor. Henna jest ruda i w momencie, kiedy nakładamy ją warstwami na włosy, to ten kolor będzie się z czasem nabudowywał przez brązy aż do czerwieni i burgundu. I to jest henna. Henna w składzie wygląda tak, jak tutaj zaraz Wam napiszę, i to jest jedyny składnik w składzie. Jeśli w tym składzie widzicie inne rzeczy, to to już nie jest prawdopodobnie henna. Czasami bywa w składzie jeszcze ten składnik, to jest amla. Amla służy do zakwaszania henny. I też w momencie, kiedy celujemy w rude i jakieś jasne rudości, amla zupełnie się nie nadaje do tego. Z amli i henny po dwóch, trzech warstwach będziecie mieli brąz i potem będzie z tego burgund, więc ta henna mieszana razem z amlą w jednym pudełku nie nadaje się do wszystkiego. Dlaczego jest to takie ważne? Dlatego, że w każdym z tych pudełek z tymi dziwnymi kolorami henny znajduje się prawdopodobnie indygo. Indygo w składzie wygląda tak, jak tutaj teraz Wam napiszę. W momencie, kiedy nałożycie na swoje włosy taką mieszankę, która w składzie ma ten składnik i potem rozjaśnicie włosy, wyjdzie glon. Naprawdę wyjdzie glon. Czysta henna, czyli ta w składzie ze składem, jednoskładnikowym składem, takim tutaj jak tutaj znowu napiszę, tą hennę można rozjaśniać i będzie się rozjaśniać normalnie bez żadnych glonów. Ale w momencie, kiedy nałożyliśmy na głowę coś, co ma w składzie indygo, czyli to, wyjdzie glon. Nawet jeśli farbowaliśmy 3 lata temu i zostało tylko na końcówkach, nawet jeśli prawie nie widać, nawet jeśli w ogóle nie widać, jest duża szansa, że i tak wyjdzie glon. I to jest takie ważne, tak bardzo ważne jest rozumieć, jak działają zioła i jak one są łączone, bo to, że sobie producent napisał na pudełku, że to jest brązowa henna, a do środka wrzucił hennę i indygo i prawdopodobnie jeszcze amlę, może mieć naprawdę ogromne konsekwencje dla nas, jeśli się zabieramy za taką mieszankę, nie wiedząc, co w niej jest i nie wiedząc, jakie konsekwencje ze sobą niesie nałożenie jej na włosy. Większość początkujących zabiera się właśnie za te brązy jako pierwsze swoje zetknięcie z henną i to jest masakryczny błąd. Masakryczny błąd dlatego, że zabieramy się za indygo w momencie, kiedy indygo jest tylko i wyłącznie dla zdecydowanych, czyli dla takich, którzy wiedzą na 100%, że ten kolor im się podoba, że widzą siebie w ciemnym brązie, że nigdy tych włosów nie rozjaśnią ani nie zafarbują, no chyba że na ciemniejszy kolor, wtedy farbować można. I naprawdę to nie jest nic bezpiecznego. To, że to jest brązowe, nie znaczy, że jest bezpieczne. Nie jest bezpieczne. Lepiej zabrać się za czystą hennę. Czysta henna w składzie ma tylko to zioło i żadnych innych. Więc zanim zabierzemy się za hennowanie, należy nauczyć czytać się składy. Należy nauczyć się czytać składy. Tak się to mówi. I w tym składzie musicie szczególną uwagę zwrócić na indygo. Indygo jest nawet w blondach. Naprawdę jest nawet w blondach. Moim zdaniem na każdym pudełku, w którym znajduje się indygo, powinna być adnotacja, że włosów traktowanych tym specyfikiem nie wolno rozjaśniać, bo wyjdą zielone, ale niestety nie ma. Więc musimy sobie radzić sami. Musimy zacząć czytać składy i rozumieć, że henna nie ma różnych kolorów. Henna ma tylko jeden kolor i to jest rudy, który przy wielokrotnym nakładaniu zamieni się w brąz, a potem zamieni się w czerwień, a potem zamieni się w burgund i ciemną wiśnię. I to jest jedynie henna i tylko tą hennę tak naprawdę nie ma innej. <laughs> Nie ma innej henny, po prostu nie ma. I tylko to jedyne zioło można rozjaśniać bez konsekwencji glona. Oprócz tego można też rozjaśniać kasję, ale to jest temat na następny film. A skąd ja się tu wzięłam? Ja się wzięłam tutaj właśnie z tego powodu, że internet zalewają setki przypadków glonów po indygo. Te glony wynikają z tego, że ludzie nakładają na włosy brązową hennę, nie wiedząc, co w niej jest i nie wiedząc, jakie są konsekwencje rozjaśniania czy farbowania włosów potraktowanych taką mieszanką. Dlatego bardzo Was uczulam, czytajcie składy, uczcie się rozpoznawać zioła w składach i naprawdę nie jest dużo, tak naprawdę są tylko 3 podstawowe i podejmujcie decyzję o zaczęciu indygowania włosów świadomie, wiedząc, co Was czeka w przyszłości.